Po trzydziestu pięciu latach my, świadkowie tamtego czasu i miejsca, słyszymy, jak bije puls tamtej ofiary śmierci żołnierzy Solidarności, odzianych w mundury, poszarpanych roboczych ubrań i hełmy górniczych kasków. Ten puls pamięci drży w krzyżu, postawionym na miejscu ich męczeństwa już nazajutrz, tuż po szesnastego grudnia. Wszyscy świętej pamięci cierpiący prześladowania dla sprawiedliwości przekazują nam swoisty testament, ostatnią wolę. Wzywają do pielęgnowania nadziei, która nigdy nie umiera, bo przekracza próg śmierci i jest nadzieją życia wiecznego. Wzywają do budowania przyszłości, bo oni w imię przyszłości ginęli.
Módlmy się za pomordowanych górników z kopalni Wujek, Jana Stawisińskiego, Joachima Gnidę, Józefa Czekalskiego, Krzysztofa Gizę, Ryszarda Bzika, Bogusława Korczaka, Andrzeja Pełkę, Zbigniewa Wilka, Zenona Zająca i innych górników, którzy zginęli w czasie katastrof na kopalniach, a także za ofiary tragedii górnośląskiej, aby Bóg obdarzył ich pełnią życia w Królestwie Niebieskim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Szczęść Boże. Wysłannicy wojskowej władzy ludowej stanęli przed górnikami tutaj na kopalni i powiedzieli, że jeżeli nie opuszczą zakładu, będzie pacyfikacja. Ale górnicy stali twardo wtedy. Wielu z Państwa to pamięta, tamtą chwilę. I nie cofnęli się. Nie przestraszyli się. Dlaczego? Bo byli górnikami. I to, co dla zwykłego człowieka jest trwogą, dla nich było codziennością. Oni mają taką pracę, która wymaga po prostu odwagi. I także i milicji się nie bali. Bo górnicy są ludźmi wielkiego ducha. Górnicy są po prostu ludźmi twardymi. Mur kopalni rozbiły czołgi. A potem przyszedł oddział ZOMO, który nie miał tarczy, nie miał pałek. Miał po prostu karabiny maszynowe czy pistolety maszynowe. Gdyby nie te dramatyczne etapy, gdyby nie tamta krew, gdyby nie tamto bohaterstwo ich wszystkich, ich rodzin, ich przyjaciół, którzy razem z nimi walczyli, nie byłoby dzisiaj Polski w NATO, w Unii Europejskiej, wolnej, w której każdy może sobie głosić poglądy, jakie mu się podoba. Stan wojenny nie był kulturalnym wydarzeniem. To, co działo się w czasie stanu wojennego, nie było robione kulturalnie, jak to mogliśmy ostatnio usłyszeć. Kopalnia Wujek jest tego najbardziej dramatycznym świadectwem.
To była zbrodnia. Zbrodnia, której dopuścili się komuniści. To była zdrada. Zdrada, której dopuścili się i dopuszczali się cały czas, przez cały tamten czas komuniści. To była hańba. Bo jak można było strzelać z karabinu do bezbronnych ludzi? Ja, proszę Państwa, mam nadzieję, że taką sprawiedliwą i uczciwą Polskę jesteśmy wreszcie w stanie odbudować. Cześć i chwała bohaterom! Wieczna pamięć poległym!
Wzywam wszystkich znanych i nieznanych bohaterów, którzy zginęli w długiej i trudnej drodze ku wolności. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięć! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Zabezpiecz! Broń!